Dobra, Lara, bo generalnie to jest teraz tak, nie? Że musimy wskoczyć tam do tego domku. I tam jest mama, taka bez ubrań.
I gołe cycki ma.
<laughs> Dino ma fajne wózki, nie umie tam wskoczyć. Aaaa! <laughs> Fajna, fajna nuta.
A ten tam chłop tam stoi.
<laughs> Ten chłop tam jest. No, siemanko, szutowanko, z tej strony nami. Moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj w gierkę, w której to możemy jeździć wózkami z Dino, z Biedronki. Z czego jeszcze możemy jeździć koszykami?
Że Aldi.
Z Aldika, z Lidla, moi drodzy, do Cart Racer.
I dzisiaj mam kolegę.
I dzisiaj masz takiego kolegę, ale spoko.
Tak.
Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takich śmiesznych filmików, wiecie co robić, prawda? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał takie śmieszne gry, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag koszyki. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z Moi drodzy, macie linka w opisie do mojej książki, ponieważ niedawno wydałem moją książkę Juniorskie przygody ze świnką P. Czy taka książka ci się podoba?
Tak, czytałem.
Zobacz w ogóle, jakie tutaj są fajne obrazki. Taki obrazek, moi drodzy. To miał być normalny dzień dla policjanta juniorskiego. Wydawałoby się, że w mieście toczy się zwykłe, spokojne życie. Jeden telefon i jedna interwencja, na którą udaje się funkcjonariusz, odmieniają życie jego i mieszkańców wyspy. Już nic nie będzie takie jak dotychczas. Zainfekowani madafarmersi chcą zamienić resztę w spaczonych, ale juniorski się nie podda. Moi drodzy, linka do tej książki macie w opisie. Dobra, Lara, patrz to, bo generalnie to jest taka gierka, nie? Gdzie my jesteśmy sobie takim typiarzem, widzisz?
O, tam jest już wózek.
<laughs> Jak on jest zbugowany, patrz. Ja bym w ogóle chciał tą gierkę jakoś zhakować.
A tam jest już wózek.
No tam już jest wózek, chcesz skoczyć do tego wózka?
Skakuj. Tak.
No to czekaj, patrz, bo generalnie...
Musimy tak wysoko.
Patrz, my musimy wskoczyć tu, nie? Patrz, cyk, wskakujemy tu i jedziemy. Widzisz, mi tutaj krew troszeczkę się poleciała sobie coś tam, ale musimy dojechać do tego punktu, ale ja sobie <laughs> pojadę tędy. Jedziemy gdzieś indziej. Nie wiem w ogóle, gdzie teraz dojechaliśmy. O, jesteśmy gdzieś tutaj i tu już się tak jakby się kończy mapa. Lara, czy ty chcesz spróbować pojechać sobie takim koszykiem z Aldi czy z Dino?
Tak, a gdzie się jedzie?
Patrz, ja ci pokażę. Musisz tutaj wskoczyć, nie? Tutaj chodzisz do przodu, a tutaj skaczesz, nie? No i później musisz po prostu jechać i sterować myszką. Dawaj, jedziesz, let's go.
To jak wysoko skacze.
Czekaj, ja ci może wskoczę, a ty będziesz kierować...
Patrz, jedzie.
Czekaj, ja ci wskoczę, a ty spróbuj kierować tą myszką. Dawaj, trzymaj myszkę. Dobra, uwaga, hop! Pa, jedziesz, <laughs> Przewróciłem.
Źle.
Patrz, <laughs> patrz co się stało. Pa, jakie majtki, widziałaś to?
<laughs>
<laughs> Czekaj, pa, skakujemy jeszcze raz. Yes. Tu się wskoczyć nie da, dobra.
Ej, bo to nie działa. Weź no tak popatrz, żebym ja widział tak z góry. Dokładnie, tak jest lepiej. I uwaga. Ty, no nie da się tu wskoczyć, no co jest gra? O, jedziemy, dobra. I musisz na ten żółty punkt tam jechać, dawaj. Jedziesz, let's go. Uwaga, o, prawie nas auto przyjechał. Brawo. Piona, piona. Let's go.
Ja mocno uderzyłam
No to jeszcze raz uderz mocno. Dobra, Lara, bo generalnie to jest teraz tak, nie? Że musimy wskoczyć tam do tego domku. I tam jest mama, taka bez ubrań.
i gołe cycki ma.
Pora na fanarty. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Julia. Podoba ci się ten fanart?
Tam jest Leki, coś tam pisze i ty też.
Meksu. Fajny fanart?
No, tak robić tak.
Wiktor Rzeźnicki. Junior Pierogi. Greni daje mi pierogi. Oraz Wiktora Love Junior. Za te cztery piękne fanarty bądź też mamy. Pozdrawiam! No a teraz wyślij koniecznie twój fanart na fanart.juniorski@gmail.com i on się pojawi na odcinku. Patrz, co się dzieje! O Jezu, Lara, musisz sterować, no czekaj.
No sterowałam.
Ej, czekaj, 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 bo ja muszę sobie tutaj wskoczyć do... Cały koszyk z dino się rozwalił, widziałaś to? Patrz, patrz co mam w ręce, patrz. Zablokował się, ty. Dobra, jedziemy jeszcze raz, czekaj, hop.
<laughs>
Czekaj, nie ruszaj na razie, patrz, hop. Dobra, i teraz... On się, ten cały wózek się rozlatuje, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, ty. O, dobra, jedziesz, patrz, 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 jedziemy, musimy tu wyskoczyć i idealnie skoczyć tam do mamy. Czekaj!
Ła.
Za bardzo trzęsiesz tą myszką, ja ci powiem. Patrz, ja skoczę i tak pomalutku. Dobra, czekaj, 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 pomału, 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 pomału! Jak ja przeżywam w tej gierce, nie? No po co ty tak robisz? Przecież to jest bez sensu. Dobra, jedziemy do mamy? To czekaj, nie ruszaj. Teraz się chyba uda. Teraz, patrz, patrz, patrz! Jest! Ale... Dopiero wybiliśmy szybę, a tam musimy jeszcze raz skoczyć, ponieważ teraz jest otwarte tak jakby. My tam możemy do niej skoczyć. Czekaj, patrz, steruj. Pomału! Lara! I uwaga, Geronimo! Jest! Czemu my tam nie umiemy skoczyć?
Nie wiem.
Gdzie moi rodzice, ja się pytam.
<laughs>
Gdzie moje rodzice?
Gdzie są rodzice od Shreka?
Nie wiem.
Matix11 YouTube. Gdzie moi rodzice? Ja się pytam. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział. Być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Teraz. Jest! Brawo! Widziałaś? Jesteśmy u tej mamy. Podoba ci się ta mama?
No, piękne ma fryzurę i ten.
I ten kwiatek. Dobra, patrz, teraz musimy na helikopter wskoczyć. Ale to jest mega daleko. Dobra, czekaj, Lara, nie steruj aż tak mocno, bo wystarczy, że wskoczymy chyba...
Nie sterowałam.
<laughs> Tylko to jest tak ciężka gierka, że to jest niemożliwe. Let's go! Na końcu jest takie fut, i on tak jakby traci przyczepność ten wózek. No w sumie, ale dobra, teraz chyba pojedziemy dobrze. Patrz, patrz, patrz. Widzisz teraz tu?
Prawie skoczyliśmy!
No prawie wskoczyliśmy na ten helikopter, no czekaj, bo to trzeba tak idealnie znowu wycentrować. Uwaga, źle. Źle, no źle, no patrz, polecieliśmy gdzieś na drugą stronę miasta. Patrz, patrz teraz! Billboard przeszkadzał. Nie wskoczyliśmy do helikoptera, ale tutaj wystarczy na to żółte i ten. Udało ci się wskoczyć, brawo, piona. Daj mi pionę! No co jest? Patrz! Święta! Nie umiem na razie tu skoczyć.
Musimy do tego...
Dzisiaj jedziemy do Mikołaja.
Tam! Tam, do tego...
Uderzymy w bałwana i patrz, co się dzieje!
<laughs> Wózek się rozwalił.
Fajne? Patrz, jak się rozkraczył. Patrz, teraz musimy wskoczyć tam do Mikołaja chyba.
To już...
Jedziemy do Mikołaja,
My tam nie skoczymy!
do Mikołaj. Czekaj, bo to gdzieś tutaj trzeba wyskoczyć. Czekaj, gdzie to wyskoczyć? Tu? Jedzie. <laughs> Gdzie myśmy, Lara, polecieli, ty? No patrz, patrz, na główkę lecimy, pa, pa. Cyk. Myślałem, że w śnieg wlecimy, a jednak nie.
Zaś nie da się skoczyć.
<laughs> Zaś się wskoczyć. Patrz teraz. Nie działa. No co jest grane z tym wózkiem? Dobra, teraz będzie działać. Ale czekaj, bo my musimy jakoś... Ja nie wiem dokładnie, gdzie my musimy pojechać, ale wydaje mi się, że my musimy... Czekaj, bo ja nic nie widzę. Pomału, pomału. Ne, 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 ne. Pomału tutaj wskakujemy. On tam macha, widziałaś go?
Tak.
A ty wierzysz w Mikołaja dalej?
Tak.
Wierzysz w Mikołaja i co byś chciała, żeby ci przywiózł?
Chciałam sobie kupić od Mikołaja sobie tam
Co byś chciała? Chciałabyś sobie kupić od Mikołaja? Co byś sobie chciała odkupić od Mikołaja? Co?
ubranka dla lalki.
Ubranka? No bo przecież tu już masz tyle lalek, że potrzebujesz teraz ubranka, prawda?
No. Tak.
Dobra, wskoczyłem, w końcu wskoczyłem. Ty, Lara, prowadzisz czy nie prowadzisz? Bo ty mi musisz teraz pomóc. Jedziemy do Mikołaja. Muszę uważać na te bałwany. O, teraz będzie teraz!
Teraz!
No nie! I ja tutaj nie widzę nic, Lara! Dobra. Lara, nie widzę nic! Dobra, mi się wydaje, że ja muszę minąć, patrz, tego bałwana tutaj. Duś go. To jest nie do przejścia, ej. Ale dobrze.
Zresztą nie da się skoczyć.
Ale wiesz, co jest najlepsze w tej gierce? Że my nie musimy, nie?
Co?
My nie musimy wnosić tego wózka cały czas na górę, bo on się cały czas pojawia u góry, wiesz, o co chodzi? Bo to będzie najbardziej męczące wnosić... Ja nie wytrzymam, zaś coś uderzyłem. Mikołaj!
Ja na końcu bez sensu tak skręcam i to jest beznadziejne. Jadę sobie tutaj koszykiem z dino. Muszę gdzieś wyskoczyć tu. Jest!
Teraz! Spod!
Słyszałeś go? Zaś trzeba jechać? A co tam jest? Co tam są teraz chyba sanie Mikołaja. Jedziemy do Mikołaja!
Tak, sanie!
Jedziemy! Zaraz wypadnę. Zaraz wypadnę z tego wózka i muszę jeszcze raz jechać.
Sanie!
Dzisiaj jedziemy do... Jedziemy do Mikołaja.
Tam musieliśmy skoczyć.
Ale no Lara, no ty żeś go tutaj wysadziła w kosmos. No co jest grane, ej?
O, Mikołaj!
Jedziemy do Rudolfa.
Nie ma tam Mikołaja!
Myślisz, że nie ma tam Mikołaja? No to gdzie jest Mikołaj?
Tak.
On tam na ziemi chyba leży, nie? Ja chciałem teraz fajnie sobie pośpiewać, bo lecimy do
Tam był Mikołaj, tam leżał ten Mikołaj.
<laughs> Leżał ten Mikołaj. Do Mikołaja.
Zaś nie da się tutaj skoczyć!
Ja nie wytrzymam z tą grą. W końcu udało się wskoczyć do koszyka zakupowego. Dino ma fajne W. I nie umie tam wskoczyć. Aaaa!
<laughs>
<laughs> Ja nie wytrzymam psychicznie za chwilę z tą gierką, nie? Nie, bo tak nie możemy jechać, bo się pożygamy. Patrz, czekaj, patrz.
Majki tam.
Ale ty widzisz, jak my uderzamy tyłeczkiem w ten wózek i nam krew leci z tyłeczka. Widziałaś to? Dobra, jedziemy. Mikołaja. Jedziemy do Mikołaja. Tu. I teraz, czekaj, patrz, patrz, patrz. Teraz będzie dobre!
Jest jak
Czekaj, Lara, bo ty za bardzo kręcisz tą myszką, dlatego tak się nie da tam skoczyć, bo ta gierka jest bardzo czuła. No zobacz, że już mamy 63 razy attempty, jak w geometry grasz. Dobra, co teraz się dzieje? Patrz, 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 patrz! Jest teraz! To są milimetry, rozumiesz to? Patrz, patrz. <laughs> Nie, no to jest nie do przejścia, nie? Teraz będzie git. Jest! Nie, ja już to wyłączam. Dawaj mi tą myszkę, wyłączamy tą gierkę. To jest nie do przejścia. Learn to Fly. Znasz tą gierkę? Ja też jej nie znam, ale wiem, że była swego czasu bardzo popularna.
Nie.
I wydaje mi się, że tutaj się... Story, czekaj, bo mamy jakąś tutaj historię. A ten tutaj próbuje wybuchnąć, widzisz? TNT. Oni tutaj sprawdzają, jak on wysoko poleci, ale na razie tutaj to nie wybucha chyba. O, wybuch? Dobra, i poleciał dosyć daleko.
A te pingwiny, co tu tutaj robią?
<laughs>
Co to było?
Dobra, patrz, tutaj możemy sobie wybrać launcher, czyli tym, czym będziemy się wyrzucać właśnie w kosmos, nie? I na przykład bierzemy tutaj coila, powiedzmy, weźmiemy. Level pierwszy, a spring, bla, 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 coś tam, ok, spoko i ready. I co my teraz tutaj musimy robić? Klikamy take off i patrz teraz, patrz. <laughs> Gotta go fast! Czyli my tutaj musimy wyskakiwać na górę. Ok, time for upgrades. Click the green arrow to the launcher. Ok, dobra, czyli możemy tutaj dodać power, max lift, ale na razie nie mamy tutaj tak jakby kasy. Ready, klikamy. Best, aha, tutaj mamy best i tu jest space. Ok, take off. Widziałaś? Pa, jak lecimy. Ciekawe, czy teraz będziemy mieli jakiegoś besta. Co się dzieje? A bo tutaj też są wiatry. Ok, 21 kasy dostaliśmy i mamy besta, widzisz? Altitude reach, coś tam. Stage unlocked, czyli mamy tutaj też jakieś stage. Ok, balloon, czyli możemy sobie wziąć jakiś balon, możemy tutaj zupgrade'ować go i ja sobie zupgrade'uję też tego coila. Dobra, back, klikamy ready i take off. I patrz, cyk. I co? Możemy tutaj, patrz, widzisz, on używa tego balona i on bardzo wysoko poleciał, ale teraz tak jakby potrzebujemy czegoś, dzięki czemu tak jakby ten wiatr nas nie będzie popychać. Widzisz, co się tutaj w ogóle dzieje? Mamy, patrz, altitude reached, airtime, mamy dwa besty, max speed 38.
Kupcie mi zabawkę.
Kupcie mi zabawkę.
Jaką mamy mu zabawkę kupić? Takiego kotka!
Może jakieś autko dla dzieci.
<laughs> Masło! Kupcie mi zabawkę. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział. Być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Czekaj, nie chcę tego sprzedawać. Ja chcę to zupgrade'ować, ewentualnie kupić coś nowego. Jak to się tutaj kupuje coś nowego? Sell? Tutaj wyskoczyliśmy, o, już praktycznie dwa razy więcej. Take off. Dobra, patrz. Patrz tą wyrzutnię, ty. Okej. Jakiś papierek tam leciał, co to było? I co to tutaj jest? To drag jakieś, coś tam, coś tam? Ty, ale my dosyć wysoko polecieliśmy teraz chyba, widzisz? Mamy 44 kasy. Bodies unlocked. Affect your top speed and number of slots open. Okej, body. Mamy na przykład trash can, crate. Weźmiemy sobie crate i zupgrade'ujemy tego coila. Mamy tutaj troszeczkę kasy, 15 jeszcze nam zostało. Balona nie możemy sobie zupgrade'ować i tego pressure gas też nie, więc ja po prostu klikam ready i take off. I zobaczymy, jak on teraz Oh my god, teraz chyba dosyć wysoko polecimy. Widzisz, tam jakieś już te były, latawce. No 4, 4200. Taka lipa troszeczkę ci powiem, bo mieliśmy chyba teraz też coś około 4.
O, tam widziałam już lata.
No tam kite leciał, tak? Czyli ten, jak to się mówi, latawiec. Dobra, mamy też stages jakieś kolejne. Mamy na przykład też kolejny balon. Czyli mamy dwa tak jakby odblokowane. Możemy sobie tutaj coila ogarnąć, ale wydaje mi się, że możemy to sprzedać na przykład i kupić teraz Tilt Cannon, widzisz? I to jest chyba o wiele lepsze. Mamy też crate jakieś, ale możemy też kolejny balon na przykład kupić. Kupujemy kolejny balon, mamy jeszcze 42 kasy, więc ja sobie pozwolę zupgrade'ować dwa razy ten balon i mamy crate, też sobie zupgrade'ujemy i wydaje mi się, moi drodzy, że teraz klikam take off i patrz teraz, patrz. Use, o nie!
<laughs> Czyli teraz sterujemy. O nie, nie dolecieliśmy tak dosyć fajnie, chociaż mamy tu jeszcze jakiś balonik, ale... A, bo ja muszę to kliknąć, dopiero wtedy lecimy. Jeszcze crate, czyli tak jakby tutaj... O, lecimy wyżej? Nie no, niżej spadamy. Ile teraz polecieliśmy? 45, 93, bez.
I tam był jakiś tak.
Widziałem, widziałem, patrz, czekaj, ja kliknę jeszcze raz ready, bo tutaj z tego, co mi się wydaje, to my musimy, widzisz, tak sterować. Okej, dobra, polecieliśmy. Używamy też tego. Teraz kolejny balon. Wow! Pa, 5,5 koła polecieliśmy, widziałaś to? I 7 sekund byliśmy tak jakby w powietrzu, więc to jest w sumie dosyć spoko, widziałaś? Patrz. Cyk, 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 cyk. Ja jestem ciekawy, jak to wygląda na... O, bonus shop, patrz. Tu jakieś bonusy mamy, bus income, increase the money and earned, coś tam, bla, bla, bla. Cyk! Patrz, jak lecimy, patrz, patrz, co się dzieje. Patrz, co się dzieje. Lecisz, baby! Jeszcze rakieta kolejna! Oh my god, ty patrz, jak my wysoko jesteśmy. Uuu, dolecieliśmy aż prawie 9000, widziałaś to, Lara? Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że się ten odcinek z takich randomowych, śmiesznych gierek podobał. Na razie, dzięki, cześć!